Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć mocniaka. Mam już jednego. Jest to banan Benek. Potrzebujemy do tego katalog i naklejki. Naklejki zdobywamy, robiąc zakupy
Gdzie te zakupy robimy?
w Biedronce. Tutaj można było odebrać książkę, ale ja chcę mocniaka za darmo, więc będę naklejać dalej. Tutaj można zabrać mocniaka za 24 zł 99 groszy, ale ja mam naklejki, by odebrać go za darmo, także dokleję go i zabiorę go za darmo. I dokleiliśmy ostatnią naklejkę, teraz możemy zabrać mocniaka za darmo. Tak wygląda wypełniony katalog. Jeżeli będą w sklepie, wybiorę rogalika Radzia albo krem Krzyś.
No to jedziemy do sklepu?
Tak.
Widzimy się w sklepie, papa.
Pa.
Dobra, Roksana. Huk jest od samochodów, nie wiem, czy coś będzie słychać. Pierwsza Biedronka, mam nadzieję, że załatwimy sprawę w pierwszej Biedronce. Bo to nie jest tak, że bierzesz mocniaka dowolnie jakiego, tylko masz tam...
Wybór.
Masz wybór, a tak, ale może być którykolwiek z nich?
Nie.
To którego chcesz?
Najbardziej bym chciała krem Krzyś, rogalik Radzio, ten jajko Julek jest też bardzo fajny i chleb Henio, a banana już mam.
Mhm. Czyli cztery takie te ulubione jakby, cztery, które w pierwszej kolejności byś chciała.
Moje w pierwszej kolejności te i te, tego i tego.
No ale to dobra, są cztery, które tam wymieniłaś, więc jest szansa, że pierwsza Biedronka załatwi sprawę.
Najbardziej.
Mam nadzieję, że pierwsza Biedronka załatwi sprawę, że nie będziemy jeździć po 10 Biedronkach.
Ale
Jeszcze raz.
bardziej bym wolała te dwa.
Chodź, zobaczymy, co jest w środku. Idziemy. Może w tych kartonach się tu poukrywały. Ej, jest tu jakiś misiek. Roxy. Ale to chyba nie.
Ale fajne. <laughs>
Fajny, ale to nie jest chyba mocniak. Chociaż wygląda jak mocniak. Na swój sposób. I co?
Same kropelki są.
Kropelki same.
Czyli musimy jechać do drugiej Biedronki.
Nie, i tego się właśnie obawiałem, że to może tak wyglądać. Popatrz na mnie. Kropelka jest ładna. Zdecydujesz się?
No.
Okej, chodź, jedziemy dalej. Si, druga Biedronka.
No.
Wchodzimy. Mam nadzieję, że tutaj już weźmiesz to, po co przyszliśmy. Proszę, proszę, proszę. O, jest coś więcej. Jajko.
Jajko.
Co jeszcze jest?
To jest kropelka oczywiście.
Kropelka? Nie. Kropelek tam było tyle, że... Tutaj też zresztą.
No i tyle. I są jeszcze książki i
Książki i?
ulotki.
A to?
To jest parówka Patrycji.
Chcesz parówkę, Patrycję, czy nie?
Średnio.
Ale jajko mówiłaś, że jest ok.
No jajko jest okej, ale sprawdziłabym jeszcze gdzie indziej.
No nie. Na pewno? Popatrz. Jakie ładne jajko. <laughs> Daj się namówić.
Nie, no fajne jest, no.
Dobrze, odłóż, jedziemy zobaczyć.
A jak nie, to tu wrócimy.
Ok. Trzecia Biedronka. <laughs> Jeżeli tutaj nie będzie kremu ani rogalika, to sam ci je uszyję. Idziemy.
Albo pójdziemy po Julka.
W sumie po to jajko możemy wrócić, tak?
Tak.
No to jest jakaś alternatywa. Otwieraj się, Biedronko. Roksana, ja też jestem mocniakiem. <laughs> Chcesz takiego mocniaka?
Bardzo.
Co?
To nie jest mocne.
To jest mocniak, mówię ci, to jest ten. To jest ten rogal, tylko troszkę się chyba przeterminowany. <laughs> Dobrze, Roxy, pędzimy do czwartej Biedronki. To naprawdę jest jakiś kosmos. Ta gonitwa za tymi mocniakami z Biedry. Czwarta Biedronka znajduje się w innym mieście. Czwarta, jupi. Czwarta Biedronka. Piąta, cudownie. Wchodzimy.
Piąta Biedronka, Roksana, nie ma twoich wyborów. Nie ma maskotek, które byś chciała najbardziej. Znowu te parówy i kropelki. Musimy spróbować jeszcze jutro. Ok?
Tutaj mieli niby był.
Drugi dzień. Wczoraj nie udało się nigdzie niestety zdobyć rogala i lub ewentualnie kremu, tak? Jajka nie chciałaś. Wolisz te jeden z tych dwóch.
Ale jajko jest trzecie.
Dlatego dzisiaj jedziemy znowu. Dzisiaj jedziemy znowu do dwóch innych Biedronek. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie do więcej niż dwóch. 5 Biedronek wczoraj nie udało się. Dzisiaj drugi dzień próby. Mam nadzieję, że w końcu, tak, że w końcu kupimy.
Szósta Biedronka.
Chodź. Ja się załamię. Chyba trzeba będzie się w końcu na to jajo zdecydować, bo to jest niemożliwe, żeby nigdzie nie było nic więcej. Jajko? Nie, nie. Szósta Biedronka, drugi dzień poszukiwań. Może dzieciaki pozjadały te twoje rogale i krem. Nie, naprawdę, dzieci tak się rzucają na te maskotki i każdemu dziecku podoba się to samo. Dobra, chodź. Chyba mam pomysł, gdzie jeszcze podejdziemy.
Idzie.
Chodź. Do 7 razy sztuka, Roksana. Naprawdę mam nadzieję, że siódemka będzie liczbą szczęśliwą. Rogal albo krem, please. Siódma Biedronka. Siódmy sklep. Jest, na szczęście siódemka jest chyba szczęśliwa. Tutaj są do wyboru. Już widzę krem, więc już jest dobrze. Orężada. Tam jest jakiś sok. Banany, banana już masz. Szczęśliwa siódemka, siódmy sklep. Udało się zdobyć krem. Pokaż się, jesteś szczęśliwa? Bierzemy?
Tak.
Okej, to chodź do kasy. Żeby zdobyć mocniaka, to naprawdę jest proste. Wystarczy zebrać naklejki, wykleić cały album, poświęcić 2 dni, żeby odwiedzić 7 sklepów.
Polecam ten.
<laughs> Tak, i zdobyć w końcu swoją ulubioną maskotkę. Dawaj do kasy.
Jest. Jest, jest, mamy ją. Jedziemy do domu. Dawaj. <laughs> Idziemy, chodź.